Siema, siema, z tej strony Yeti, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Palionowa w dniu dzisiejszym. E, spędzimy miło czas na serwerze i, i zobaczymy w sumie, co dzisiaj będzie się działo. No jak widzicie, ja dalej nie mam... Steve?
Witaj, że ja mam do ciebie ważna sprawa.
Jestem Yeti!
Jak tam żeby? No dobra, że ty, ale naprawdę ważna sprawa, no.
Yeti, Yeti, nie Yeti, Yeti, jaka ważna sprawa, jestem Yeti!
Dobrze, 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 dobrze. To nie jest teraz istotne. Są ważniejsze sprawy niż twoje imię. Yy, że tak powiem, no po prostu wkurza mnie bzyku, jak zauważyłeś, jak mówię, w ciągu ostatnich dni to zauważyć i po prostu chciałem go wsadzić do więzienia.
No. Mhm. No zauważyłem, zauważyłem. Za co?
Za to, że ja wiem, że on jest zły, a wy tego nie doceniacie.
Ale ty w ogóle byłeś w tym więzieniu? Ty wiesz w ogóle, że jest więzienie?
Co mówisz? Nie wiem, ale no pewnie jakieś byśmy zbudowali.
Ale to co, ty chcesz zamknąć Bzyka w więzieniu? Serio? Ale jak on, jak myślisz, on się wkurzy?
Tak, zamknąłbym go.
Ale...
Ale on się nie dowie, my to zrobimy znienacka. To będzie niespodzianka miła na Wigilię.
Jak znienacka. Mm, <laughs> ale Wigilia jest za miesiąc.
Ale w Wigilię go wypuścimy i będzie miał prezent.
No ja ci powiem, e, że to może się źle skończyć dla ciebie, nie? Że Bzyku się mega wkurzy.
Ale Bzyku się nawet nie dowie, że to ja. Kur- A w sumie dowie się, ale co z tego? On jest zły i ja wiem, że...
<laughs> No dowie się, bo do niego pójdziemy.
Ale spokojnie, co z tego, że on się dowie? Kim on jest na Palionowie? Przecież tutaj rządzi Palion, a nie Bzyku. Więc... Więc to, ja się nie boję o to.
No dobra. Nie możemy, nie możemy go zamknąć w więzieniu. Nie, nie możemy, bo się, jak dowie się Palion, to Palion się wkurzy i on każe nam, nie wiem, albo opuścić Palionowo, albo nie wiem, no da nam jakąś karę czy coś. No nie możemy tego zrobić.
Hmm. No dobra, no to nie wiem, to może jeżeli na razie nie da się go zamknąć, to możemy go potrolować troszkę.
No. Że chcesz go zamknąć, w sensie potrolować, no potrolować w sumie moglibyśmy to zrobić, nie?
Przyznaj się, że chciałbyś to bardzo zrobić.
No chciałbym, chciałbym, ale to tylko dlatego, że jak on mi się włamał na konto, zabrał mojego konia. Najlepsze jest to, że ja nawet nie wiem, gdzie ten koń jest! I on mi, i on mi powiedział, że...
Twojego horse, oh my goodness.
Dobra, najpierw zobaczymy, czy on mi powie, gdzie jest mój koń i moje zbrojki, bo ja ogólnie robiłem live'a, więc wiem już, gdzie to wszystko jest, ale zobaczę, czy on mi to powie.
Dobra.
Bzyku!
Okej, zobaczmy.
Sie- Siemanko, cześć.
Siema, spotkałem dzisiaj Steve'a, słuchaj, ale to nieważne, sprawa jest taka, czy... Mm, powiedz mi, gdzie jest mój koń, bo wiem, że to ty mi go zabrałeś i...
E, Twój... Ech, no ale ty miałeś go z... Nie, jak ja ci go zabrałem? Kiedy ci go zabrałem?
No zabrałeś mi konia, zabrałeś mi konia i zabrałeś moje zbroje, ja wszystko wiem, bo mi, bo mi widzą, ale widzowie mi powiedzieli na live'ie.
Kiedy? Nie, kiedy? Nie, kiedy to zrobiłem? Jak? Co?
No.
Ty, a co tam robi Steve za oknem? Ty, ja widzę Steve'a za oknem.
Życi, życi. Jak tam?
O, co?
Co to ma być?
Oh my goodness, zaraz she show me.
Nie wiem, Steve chciał... Powiesz mi, gdzie jest mój koń?
E, no. Nie no, Steve, miałeś znaleźć go, no. Znaczy, co ja gadam, Yeti, jaki Steve?
A ja, Steve...
Ty jesteś idź stąd.
A Steve w ogóle ma do ciebie sprawę, stary, ja w ogóle nie wiedziałem, że on ma taką moc, ale chodź, Steve, powiedz to Bzykowi, niech on o tym się dowie.
Alright, to zrobi.
To,
Co jest?
Co?
Co jest?
to jest mega dziwne.
Ale co?
No powiedz mu to, co chciałeś powiedzieć, że Bzyku gdzieś idzie.
No co, co chciałeś mi powiedzieć? Gdzie idę?
Bzyku, bo ty idziesz.
Gdzie?
W jedno, w jedno miejsce.
W jakie miejsce?
Do więzienia.
No, Bzyku, idziesz.
Jak to do więzienia? Za co?
No naprawdę, idziesz do więzienia. E, Palion, po, Palion, Palion mnie poinformował, że Steve, że Steve nie ma,
Słuchaj.
Eee...
nie ma pracy, pieniędzy i w ogóle, więc w sumie postanowił zatrudnić go w, w roli, no, celnika, nie?
Tak.
W policjanta można
Aha,
Dzisiaj mam
powiedzieć.
policjanta takiego.
praktyki i muszę je odbębnić, dlatego potrzebujemy jednego więźnia, żeby mógł te praktyki przejść.
Tak. Tak, i...
No w sumie, w sensie mogę wam pomóc, ale czemu to jestem ja? Czemu to nie możesz być ty, Yeti, i pomóc Steve'owi?
Ale tylko, teraz tylko, <laughs> no bo on wy, wytypował ciebie, ale co najgorsze w tym wszystkim, Bzyku, że to jest, yy, to jest naprawdę, że będziesz traktowany jak więzień, nie jak jakaś, wiesz. I ty nie, i nie macie, i to w ogóle, to w ogóle tak, to w ogóle, to
Co? Jak to jak więzień? Nie no, ale to przecież jest...
Chłopaki.
<laughs> zacznijmy od tego, to w ogóle nie jest pytanie, czy ty, czy ty się zgadzasz, tylko to jest stwierdzenie, nie, że ty tam
No właśnie.
Nie no, panowie, ale panowie, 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 uspokójmy się, no przecież możemy jakoś to po dobroci zrobić, nie?
idziesz. Ale to tylko miesiąc, stary, to tylko miesiąc, to tylko miesiąc, nie.
Jak to miesiąc?
No miesiąc.
Ale to są praktyki, nie? To jest jakiś, to jest jakiś
To tylko do Wigilii.
Nie, nie,
Dlatego na Wigilię z
żarcik.
nie, nie, nie.
rodziną już będziesz mógł normalnie przy stole kolację zjeść.
On może, on, on mógł sobie wybrać, kto pójdzie do więzienia i wybrał ciebie, Bzyku, dlatego ja, my się zaopiekujemy twoim
No
<laughs>
domkiem i pszczołami.
dobra, ale, ale to jest jakiś żart.
No, Bzyku, więc tutaj nie ma nic do gadania, po prostu idziesz z
<laughs> No właśnie,
Nie, ja, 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 ja czegoś
nami.
Bzyku.
nie rozumiem. Dobra, idę tam, ale słuchajcie, to tylko dlatego, że Steve się uczy, jak być porządnym człowiekiem, tym, pracowitym.
Nie, ale ty tam idziesz na miesiąc, stary, przynajmniej.
Czemu na miesiąc?
Ja uczę się praktyk, a ty uczysz się niczego tak naprawdę.
Zobaczymy, jak będzie ten.
Ale ja nie chcę na miesiąc tam iść.
Kultury się możesz nauczyć jedynie.
No ale to nie jest, ty jesteś więźniem, normalnie popełniłeś przestępstwo.
Ale mnie to nie obchodzi, ja tam nie pójdę.
I dalej przecież idziesz, <laughs> chodź.
Idziesz, musisz to zrobić, bo inaczej pająk cię wyrzuci.
Jakie przestępstwo? W ogóle jakie przestępstwo?
Ja się ten, ja się, dobrze się tobą zajmiemy, znaczy Steve, bo
Czekaj, jakie przestępstwo popełniłem?
O, gdzie wy polecieliście?
ja to tylko będę oglądał, bo stwierdziłem, że no tutaj, no do więzienia polecieliśmy, a gdzie?
Oh my goodness, jaki big fryzon.
No wielkie, wielkie, tutaj będziesz miał swoją ten, no idziesz tu.
Oh my god.
Ja nie mogę.
Nie, ale ja tu nie chcę iść. Czemu ja tu idę w ogóle?
O, Bzyku, byłeś już tu kiedyś, więc wiesz gdzie od... O, tu w ogóle są itemy.
Bzyku, tutaj chyba itemki się odkłada.
Ej, elektra tu jest nawet!
No.
Ej, tu, ej, czemu tu jest tabliczka przedmioty Bzyku?
Oh my god. Je to wziąć.
No ale nie ma ich tutaj. No bo to było kiedyś!
<laughs> Bzyku już nie raz tu był, stały bywalec.
<laughs>
Dobra, Bzyku, chowaj itemy!
No nie, no nie ma szans, ja nie chowam tego.
Bzyku, idziemy już, bo zaraz się zdenerwuję.
Bzyku.
Daj, co mi zrobicie?
Bzyku.
O nie, dobra, żartowałem. Ej, dobra, ale wy tak na poważnie? Wy nie żartujecie?
Bzyku, idziemy do środka.
Stary, to, to jest totalnie
Do
Nie, nie, to jest
poważnie.
środka, rozumiesz?
jakiś żart. Nie, to żart.
Ale nie miej mi tego za złe, to on chciał cię, stary, wpakować do więzienia. O kurde.
Ale jak to, ale...
Jej, co tu jej?
To miało być, to miało być dla zabawy!
Bzyku, frajerze, szybko do celi, już.
No.
Jak to frajerze jeszcze mi mówi?
Chodź.
Już.
Ej, ej, ale nie, czekajcie, no to, to chyba...
Proszę się słuchać tutaj Steve'a celnika.
Chyba coś jest nie tak. Ja chcę, ja chcę prawnika!
Ale nie ma prawnika, bo się zmył.
Tacy jak ty nie mają prawa do prawnika.
No właśnie, no.
Szybko do celi. Już.
I to do tej najgorszej, stary.
Nie! Do tej najtrudniej, ja chcę do tej.
Dwa kroki, co to za cela była?
Ale bzyku nie ma, ale chcieć nie znaczy móc.
I jest koniec.
Dobra, Steve, ale mi się wydaje, że jak jesteś już tym celem, bo ja ogólnie jestem tu po to, że Palion powiedział, że ja mam nadzorować, jak tutaj Steve będzie się sprawował.
Co? Palion tak powiedział?
Więc tak, że ja mam nadzorować, jak Steve będzie się sprawował.
Kiedy?
No dzisiaj z nim gadaliśmy. I ten, Steve!
No, o której?
No z dwie godziny temu, stary, czekaliśmy, aż wejdziesz na serwer.
Jest.
Dobra, i Steve, i ty musisz, i ty musisz, stary, no, potorturować go trochę, coś mu, wiesz,
O czym ty? Ja!
Okej, okej.
powymyślać.
Nie, żartujesz se, żartujesz se, jak potorturować?
Of course, to nie ma problem, nie ma żadnego problemu. E, zrobimy to.
No. No.
Ej, co jest?
Dobra, Steve jest zamknięty, nie, Yeti, powiedz szczerze, czy to, czy ktoś cię zmusi... Nie no, zamknij tego Steve'a. Co, co się stało?
Ale...
Nie, czemu, czemu ten Steve chodzi?
Zamknij Steve'a, powiedziałeś zamknij Steve'a, czy ty powiedziałeś głupcze,
O nie, o nie, o nie, o nie! Nie!
Zostawcie
Nie, zostaw
zamknij Steve'a?
się!
W tym momencie jesteś ukarany przez tutaj potężnego celnika i nie możesz nic zrobić.
mnie! Zostaw mnie! Ała, ała!
Nic nie możesz zrobić.
Ginę!
Bzyku, lepiej się
Jej.
Ginę!
słuchaj, bo Palion się wkurzy.
Bzyku już nie żyjesz, tutaj Steve nie chciał ukarać
Ale jak palion?
No Palion mi kazał obserwować.
za twoje wyczyny. I jesteś tutaj już zabity.
Ale ja z nim mówiłem i nic mi takiego nie mówił, ja nic nie zrobiłem złego.
Bzyku, stop.
Czemu stop?
Bzyku, stop.
No sto, stoję, stoję tu, no.
Strzała wyląduje między twe oczy.
No przecież nie ruszam się.
Otwórz drzwi. Otwórz drzwi.
No w sumie to się ruszasz.
No otworzyłem, są
Ale są
I wejdź do
otworzone.
otwarte.
środka.
Wejdź do środka.
Nie no dobra, żartujecie sobie, dobra.
Bo puszczę ci siłę.
Nie, czy ja
E...
Dobra.
naprawdę jestem zamknięty w celi? No błagam was.
Bzyku, wiesz, że ja cię lubię, ale ja, ja, ja nie decyduję o tym, kto jest w celi, tylko ja decyduję, ja tylko patrzę, spoglądam, jak się Steve zachowuje, nie?
Dobra. Bzyku.
Co?
Teraz tak. Otwieram tutaj sobie drzwi. Cyk, cyk, cyk.
Jakie drzwi?
I bzyku bądź tak. Kto jest najsilniejszy na Palionowie?
No. No kto? No chyba Palion, nie? Jest najpotężniejszy. Ała! Ej, dobra, bo ginę. Ej, zginąłem. Ej, ja nie mogę.
Dotknij łóżka. Dotknij łóżka.
A kto jest najpotężniejszy?
Ej, ała, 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 ała.
Dotknij łóżka. Oh my god.
Ej, czemu ty masz enderperłę?
Szybko, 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 szybko!
Ej, to nie, co to ma być? Nie, nie wyciśnij mnie zaraz.
Nie, uciekam stąd, haha, frajerzy!
Dobra, wchodzimy tam.
Dobra, uciekłem,
Nie,
Oh my god,
uciekłem!
nie, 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 dobra, Bzyku.
gdzie jest ten frajer?
Widzę cię, jestem za tobą, stój!
Szybko, nie. Nie, nie, stój, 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 nie bij mnie, nie bij mnie.
Dobra, teraz koniec.
Co tu robi Enderman?
Wkurzyłem się naprawdę.
O!
Gdzie on jest?
Za tobą jest Enderman, stary, nie ruszaj się, o, już go nie ma. Dobra, uciekajmy stąd. Idź, no, wypadł, no, do więzienia, stary.
Ała, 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 nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie.
Ja nie mogę, czemu ty nie możesz być normalnym więźniem?
Bzyku, to twój koniec.
Dobra, weź go pod prysznic, weź go pod prysznic lawowy.
Ej, dlaczego pod prysznic? Ała, zginąłem, dobra, jestem w celi.
Już nic nie ma. Wszystkie itemki zabrane. Jak pod prysznic?
No, to jest dobre.
Gdzie jest prysznic?
No, prysznic jest na dole, Steve, no co ty nawet nie wiesz, jak wygląda w sumie, no.
Dobra, to idziemy, idziemy szybko do pod prysznic już z
Jak to pod prysznic?
No.
Jak to pod prysznic? Ja nie idę pod żaden prysznic.
Zety, a gdzie to dokładnie się znajduje?
No tu, za tobą. Patrz, tu.
Za mną, dobra. O, okej, okej.
Tylko on musi zejść na dół, a on się nie słucha.
Bzyku,
Co, co to jest za prysznic?
z metra. Dobra, idziemy do prysznicy.
Czemu ten prysznic mam lawę?
Już.
Ale ja nie mogę do takiego prysznica wchodzić.
Szybko.
Przecież tu jest
Ale wejdź i
Wejdziesz,
ciepło.
wyjdź po prostu, wejdź i wyjdź.
wejdziesz.
A.
Dobra, ale gdzie? Wejdź, już.
A, a!
Już.
No, świetnie, świetnie,
Jeszcze, jeszcze sekundkę.
Boli!
świetnie.
Boli, teraz do wody.
Sekundkę jeszcze.
Jak sekundkę? To co sekundkę za długo.
Jeszcze sekundkę, dobra.
A!
Zaliczone.
Dobra, daj mi wodę. O, dobra, dzięki, dzięki, dzięki. Uff.
O, to daj mu, patrz, ja, daj mu to do jedzenia, zobacz, patrz, bo to zobaczymy, czy jest dobrym więźniem.
Zaliczone, dobra, bzyku. Teraz tak.
Patrz, chodź tu, Steve. O, bzyku.
Where are you, where are you?
Proszę.
Okay.
O, no co ty takie, taką kupę mi dajesz? Ja tego nie zjem.
No co nie zjem?
Żryj to, żryj to.
No ej!
Patykiem dostaniesz po łebie zaraz, jak tego nie
Żryj to.
Dajcie uświęcone
zeżresz.
Żryj to.
miejsce.
Patykiem po łebie dostaniesz, nie, już to żreć.
Ej, nie wchodź do lodziarni,
O,
Ej, to to
stary!
ja se zupkę zjem, ja se zjem zupkę grzybową, ja nie będę tego śmietnika jadł.
oszustwo, rybę. Nie, patykiem po łebie masz te takie kurde tutaj grzechy.
Ła! Ła!
Na stołówkę już.
Nie no, bzyku, bzyku odwalił, nie? Bzyku, wracaj na stołówę i masz żreć, kurde, zgniłe mięso, no.
Bzyku.
Nie będę tego żreć, powaliło cię.
Nie. Podejdź tu.
Nie. Jak mi...
Podejdź tutaj.
Ja jedyne co będę jeść, jeść to złote jabłka i nic innego nie będę jeść. Tego kup, tej kupy to ja nawet nie dotknę. No, spróbuj.
Ale to nie jest kupa, to jest normalne jedzenie, stary.
Ta, normalne jedzenie, to sam sobie to zjedz.
Ale cię
Ała!
Chodź tu.
wziął na wędkę! Ej, dobra, dobra.
Bzyku, bzyku, już.
Ej, Steve, a co ty na to, żeby wziąć go do najgorszej celi na więzieniu?
Dobra.
Nie!
Uuu.
Bzyku, wiesz, o którą mi chodzi? Bzyku, albo to
Jak tak to
Wiem, wiem.
jesz, albo idziesz do najgorszej celi.
macie, to lecimy.
No dobra,
Chwila, chwila.
Lecimy.
muszę.
Jeśli to zje, to nie musi.
Dobra.
Ach, nie, no nie mogę.
O. Zryj.
Eee, fuj. Ale to jest obrzydliwe.
Zryj to.
Nie, nie mogę tego
<laughs>
Szybciej.
zjeść.
Zryj to, zryj to.
Jedz to!
Nie, nie.
Zryj, jakbyś jadł coś dobrego.
Nie. No dobra, <laughs> fuj.
Masz to jeść ze smakiem.
Fuj! Fuj, nie mogę tego przełknąć.
Mów, ale dobre. Mów, że to jest pyszne.
Mm.
Mów, że to jest
<laughs>
E, e, no, o fuj, zjadłem to, o nie.
pyszne. Mów, że to jest dobre.
O mój brzuch.
Jak, stary, dobre? Powiedz, czy dobre.
E, obrzydliwe, ja nie mogę stać na nogach.
<laughs> Ja nie mogę, nie wierzę, Bzyku, ty jesteś taki agent.
A teraz, bzyku, zwróć się w moją stronę.
E, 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 co?
Ale nie ruszaj się.
Co?
Patykiem w mordy. I za te wszystkie te słowa.
Ała!
Dobra.
Ła, nie bijcie mnie.
Teraz lecimy do najgorszej celi Yeti.
No, lecimy.
Nie, pożałujecie tego. Ja, ja nie wierzę, że palion coś
Chodźcie. Idziemy do
Ej,
takiego, ale...
najgorszej celi i go
Ale czekaj!
powiedziałem.
zostawiamy, i go zostawiamy tam.
Nie, ale ja przecież mi, jak zjadłem to...
Ej, powiedziałem Yeti, powiedziałem dobrze. Pierwszy raz.
Ale
No, w końcu.
Chciałem ci powiedzieć.
słuchaj, ej! Ej, ale czekajcie, przecież zjadłem to zgniłe mięso, nie powinienem iść do tej celi.
Ale byłeś niegrzeczny, znaczy on tak powiedział, musisz się go słuchać.
Powinieneś.
I mi to tam rybka, nie?
No jak? Nie no, Yeti, musisz mnie uratować, musisz mnie uratować, stary, przecież
Szybko do celi, gdzie to jest? Gdzie
Spokojnie, idź tam.
my...
prowadź? Gdzie prowadź do tej celi, już.
Nie.
No, idź,
Szybko,
Ła.
idź.
szybko, głupia psu.
No.
Ała, ała!
Patykiem po głowie będzie jeszcze mocnym.
Przestańcie!
Ej, tu jest lawa? Nie, już jest woda, git.
Dobra. Gdzie to jest?
No.
Tutaj, tutaj i na lewo.
Ła. Ała.
Niebo, okej.
Ej, co jest?
Rozwalona jest, to wy gałgany najgorsze, nie wiecie o tym, zapomnieliście.
No dobra, no to i tak tu będziesz, i tak tu będziesz, a my po prostu
No jak tu?
<laughs> I tak tu będzie.
zamurujemy.
Zostawiamy się do Wigilii.
No, nie!
No.
Dobra, Zeti.
To by było na tyle. Co?
Cyk.
O, daj mi to wiadro, daj to wiadro, daj to wiadro.
Niech ma na dobranoc. <laughs>
Dobra, git. Dobra, no to w sumie zostawiamy go tu, a i możesz iść już, Steve.
Nie no, zostaw mnie!
Ja się nim tu
Nie, ja bym jeszcze
Proszę!
zajmę, nie?
pooglądał.
Yeti, Steve!
Nie, nie, możesz iść już, możesz iść, ja już spadam. Ja, no, ja, i możesz iść.
Mogę iść? Dobra, to ja idę.
Ja powiem Palionowi, spiszę, ja tylko spiszę notatki i ten, i powiem Palionowi, jak się spisałeś. Dobra, to siema, Steve. Dobra, bzyku, bzyku.
Co jest, co jest, co jest?
Spoko, ja cię uratuję. A nie, tak serio, tak serio, tak serio, stary, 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 to był, ta, to był, to, to był taki prank, tak serio, palion ten.
A, uratuję! Kupa, nie wierzę ci! Idź do lawy! Co? Jaki prank?
To był prank, palion, ała!
To według ciebie był prank?
No, stary palion nawet nic nie wiedział, po prostu Steve chciał cię sprankować za to, że coś mu niby zrobiłeś, może mnie okłamał, nie?
No nie mogę!
No.
Nie, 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 to jest jakiś żart.
Stary, to ty musisz coś zrobić Steve'owi, bo on się na ciebie uwziął, nie? Ale no spoko, on, on, on w ogóle myślał, że serio tu będziesz, ale nie, no, uratuję cię.
Steve to mnie nienawidzi, Yeti.
Wiem, stary, nawet nie wiem dlaczego, czemu on cię nienawidzi, stary?
Nie wiem, nie wiem, nie pytaj się mnie, naprawdę. Nie, nawet nie chcę, nie, nie chcę o tym myśleć, nie chcę o tym wiedzieć.
No, weź swoje ity, stary, ale ty masz i fajny...
O, ej, ale...
Co to jest za miecz, stary?
Nie no.
Co on robi?
Nie no, słaby, zmora stawonogów, bo ja na niski level zenchantowałem.
A co robi zmora stawonogów?
Że pająki, pajęczaki wszystkie bije za więcej i tam jakieś takie.
O, ciekawe.
No.
Dobra, stary, ja ulatniam się w swoją stronę, ty idź w swoją stronę, lepiej tylko nie spotykaj.
Ej, dobra, ale myślisz, że co?
O nie, tam jest Steve, stary!
A co jak mnie je...
Za nami!
O nie, o nie, o nie, dobra, ja uciekam.
Dobra, szybko uciekaj, stary, widzimy się jutro.
Uciekam.
Widzowie, to by było na tyle, trzymajcie się, cześć!
Nara!